I co, moi drodzy, poznajecie miejsce? To jest bowiem Grodzisko, czyli najwyższy szczyt na całej wyżynie Olkuskiej, obok Kapucyn, czyli ta skałka, którą już żem kiedyś opowiadał chyba w szorcie. Tutaj Biała Skała i powoli zostawiamy za sobą Jerzmanowice, a przed nami zaczynają się pierwsze zabudowania Bębła. No i oto, proszę Państwa, właśnie skała Kapucyn. Zobaczcie sobie, jak ona wygląda z odległości około dwóch do trzech kilometrów. I co, nieprawdaż? Że przypomina modlącego się w habicie kapucyna? O. Grodzisko zostawiamy za sobą. Tymczasem zeszliśmy właśnie tą drogą. Idziemy w stronę jaskini nietoperzowej. cztery godziny trzydzieści osiem minut plus dwadzieścia osiem minut przerw. Jesteśmy na fragmencie szlaki, szlaku warowni jurajskich. Jest to taki szlak, który pokazuje wszystkie te warownie, które powstawały za czasów Kazimierza Wielkiego, przez które nie przechodzi szlak Orlich Gniazd. I oczywiście należy dodać, że szlak warowni jurajskich to jeden z najdłuższych szlaków w południowej Polsce. Idzie bowiem z Rudawy do Mstowa, a jego długość to jest około stu pięćdziesięciu do stu sześćdziesięciu kilometrów. Inna, proszę Państwa, ciekawostka. Szliśmy ulicą, która nazywała się Pod Grodziskiem, bo rzeczywiście szła pod górą Grodzisko. Ale weszliśmy na ulicę, która nazywa się Pod Jamą. I to też nie jest przypadek. Wiecie dlaczego? Bowiem w tym masywie ukryta jest jaskinia nietoperzowa. Jak dotarłeś do tego miejsca wraz ze mną, zostaw łapkę w górę i daj suba, bo większość z Was, która mnie ogląda, nie subskrybuje mojego kanału. Lecimy po pięć tysięcy subów. Au! Za moimi plecami wejście do jaskini nietoperzowej. To jest jedna z czterech jaskiń, jakie możemy zwiedzać w dolinkach podkrakowskich. Oprócz niej mamy oczywiście Wierzchowską Górną, Grotę Łokietka oraz jaskinię Ciemną. Te dwie ostatnie znajdują się w Ojcowskim Parku Narodowym. E, tą jaskinię nietoperzową e, znamy od bardzo dawna. Nazwa nawiązuje do licznej grupy nietoperzy, jakie mieszkają w tej jaskini. Długość wszystkich korytarzy to jest czterysta pięćdziesiąt cztery metry, a deniwelacja wynosi trzydzieści pięć metrów. Zeszliśmy kawałek dalej i mamy początek Doliny Będkowskiej, jednej z najdłuższej, z najdłuższych dolin, jeśli chodzi o dolinki podkrakowskie. My ją tylko dotknęliśmy i z niej wychodzimy, idąc w stronę miejscowości Bębło.
Natomiast ona sama w sobie posiada e, między siedem i pół a osiem kilometrów długości. Jesteśmy, proszę Państwa, w miejscowości Bębło. Miejscowość ta miała zostać założona przez Tatarów w trzynastym wieku. W tym momencie czas to pięć godzin pięć minut plus trzydzieści osiem minut na przerwy. pięć godzin trzydzieści siedem minut plus trzydzieści osiem minut na przerwy. Jesteśmy, proszę Państwa, w Zelkowie. W Zelkowie, który był wzmiankowany w tysiąc czterysta drugim roku. Doszliśmy do szlaku żółtego. Szlakiem żółtym zdecydowałem się na wariant bolechowicki, a więc przejdziemy jeszcze przez wąwóz Bolechowicki, Bolechowice i dopiero pójdziemy do Ujazdowa. Czemu tak? No bo przez Gacki i tutaj przez Zelków, tylko po naszej lewej stronie szliśmy w trasie listopadowej czy tam październikowej, byle do przodu, aż się zmęczę. Więc bez sensu, żeby nakładały się obie te trasy, a my możemy coś jeszcze zobaczyć ciekawego, bo czasu mamy sporo. Zazwyczaj, proszę Państwa, jak idę po szlakach turystycznych w Dolinkach Podkrakowskich, czy w ogóle w okolicach Krakowa, to dużo można usłyszeć mojego narzekania na oznakowanie szlaków. Szedłem tą trasą w tym słynnym sezonie zero, kiedy szedłem właśnie szlakiem żółtym, tym właśnie szlakiem, do Krzeszowic z Murowni. Wtedy zrobiłem trzydzieści kilometrów i wówczas, jak chciałem z Zelkowa dojść właśnie do wąwozu Bolechowickiego, nie dało rady. Poucinane drzewa, leżące znaki na ziemi, w ogóle słabe oznaczenie i tak dalej. I ja się tutaj wtedy te trzynaście lat temu pogubiłem. Ale muszę przyznać, że po tych trzynastu latach zostało wdrożone przedsięwzięcie pod tytułem lepsze oznakowanie dróg dochodzących do dolinek i naprawdę wygląda to dzisiaj spektakularnie i super. Oby tak dalej i oby inne szlaki również doczekały się takiej renowacji. Dotarliśmy do jednego z najbardziej spektakularnych miejsc, jeśli chodzi o Dolinki Podkrakowskie. Oto bowiem Brama Bolechowicka, czyli tak naprawdę wylot wąwozu bolechowickiego, którym szliśmy. Pięknego wąwozu, ciekawego wąwozu i z licznymi utrudnieniami na trasie, no ale właśnie na tym polega cała turystyka. Nie może być za łatwo. sześć godzin, pięć minut, nasza trasa plus trzydzieści dziewięć minut na przerwy.
Wszystko naturalnie. Turyści, spinacze i chlast. Czemu by nie, prawda? I pani se przechodzi pomiędzy jedną częścią Bramy Bolechowickiej a drugiej na linię. No przecież piękna sprawa. Przecież jest zabezpieczenie i tak dalej. Wszystko pięknie. No, no cudowna sprawa, trzeba przyznać. Nie bądź zegarkiem, podziel się lajkiem i nie bądź nubem, poczęstuj mnie subem.